Siemka, teraz nadiinadinka. Dzisiaj gram w Tokę Bokę i ogólnie razem z moją rodziną jadę do zimowego domku. I ogólnie my już trochę się spakowaliśmy tutaj. Mm. Ona już tu kończy nawet pakować swoje zabawki. Tutaj jeszcze kilka ma. O. Już będzie spakowana. Y, no i ona to chyba już ma. Tutaj wszystko. Yy, dobra. Tutaj trzeba wziąć takie rzeczy. A nie wiem, lepiej wziąć swoje. Trzeba też wziąć kosmetyki moje. No i jeszcze yy, portfele. No i jeszcze torebkę i telefon. Jeszcze telefon yy, tej yy, Izy. Jeszcze yy, walizki, nie? I jeszcze... Dobra, stąd to już chyba z tego piętra już wszystko. Dobra, weź to. Mm, weźcie, zejdźcie window. Mm, na piętro pierwsze, żeby... Nie, jeszcze zapomniałam o tych ręcznikach. A nie, tam będę pewnie. Po co mam je brać? No to jeszcze trzeba wziąć... Yy, no tu pewnie coś jeszcze będzie, co chciałam wziąć, ale już sama nie pamiętam co. Nie, no dlaczego ja zapomniałam o psie? Dlaczego ja zapomniałam o psie? No dobra, już nieważne. Ale dobra, psa też trzeba wziąć. Jego legowisko wygodne. Lanę. Tutaj są też inne rzeczy już spakowane. Dobra, ubrania na pewno. To, no to na pewno tableta yy, trzeba wziąć. Dlaczego są dwa, nie wiem. Yy, chusteczki będą. No dobra, to tableta jeszcze. Tutaj są ubrania, no to tutaj ten tablet.
Trzeba włożyć. A ubranie poniesie... No jejku, ty aż siostrę dźwigasz? Y, ona to powinna. Y, <clears throat> no to ty to. No dobra. A coś z jedzenia? O, no i o jedzeniu trzeba jeszcze pamiętać. A to do sklepu się pójdzie. To trzeba wziąć to. To ty to potrzymaj, a już koszyk będę trzymać. Legowisko jeszcze dla psa. Oj, nie, żadne legowisko, tylko miskę. Yy, I no jeszcze to chyba wszystko. No dobra, no to już możemy iść do tego domku. Chyba. Aha. Nie no, już możemy. Oj. Dobra. Już możemy iść. <clears throat> Yy, do tego domku zimowego, który jest o tutaj. Taki świąteczny odrobinę nawet, no bo jest tam śnieg na przykład i też są takie fotele świąteczne. O, widzicie już. Yy, ogólnie no to tu troszkę jeszcze bałaganu jest, ale jedzenie na szczęście jest. Ale to, no to się zaraz zje. I tutaj można lepić fajnie w ogóle ten czapka jest nawet. Yy, jakieś ubrania. No. Dobra. Yy, no to... O, jaki fajny slime. To się weźmie. Dobra, już mogą wejść. Pierwsza ja. Oj. No nie tu. Yy, teraz ty. I ty. I ty. No dobra. Ubrania to tu się weźmie. Ale tak czy tak, zaraz pewnie zjecie wszystko z lodówki i trzeba iść do sklepu. Nie, żeby tam nie wpadło, bo już tak mi kiedyś wpadł. Taki globus. Było mi bardzo smutno. Nie. To już niech będzie. Yy, no dobra. Te ubrania. Mm.
No nie, to... Tutaj! No i tutaj. Tu. Tutaj chcę, żeby to było. No niech będzie już. Jeszcze tu piszemy. A tu co to jest? Ej, jaka fajna piżamka. Nie no, fajne. To się tutaj włoży. Tutaj. Ta... Powiedzmy, nie wiem gdzie. Dobra, niech w łazience będzie. W wannie. Dobra. Tutaj są jakieś rzeczy nieważne. Oni będą spać tutaj. Dobra, ty tutaj śpisz. A oni śpią... Nie tu! Śpią tutaj. No, dobra, ale już wstawać. Ogólnie, a my tutaj. I teraz trzeba się rozpakować. E, tutaj są te rzeczy, tablet na przykład. No to tutaj będę chować te rzeczy. Ta, tablet, e, poli, telefon Izy, mój telefon. Mm, te, jak to ma? No, y, żebym znowu się nie pomyliła. Miska dla psa, portfel, torebka i jeszcze jeden portfel. Mm. No i tutaj są moje kosmetyki. Jejku, jak się wystraszyłam. Nie to! Całe! Halo. Dobra, no trudno już tam. To niech to tutaj będzie. Nie tu. No. O, no dobra.
A, jednak jest pasta. Szczoteczki też, ale no lepiej też wziąć swoje. Dobra, tutaj jeszcze jedna. Tutaj są jej zabawki, no to niech co tutaj leżą. O. No dobra. Tutaj pies będzie. A ten, ogólnie teraz będziemy szli do sklepu. Zaraz, jak zjemy jeszcze. To tutaj jest koszyk do sklepu. Yy, no to ja zobaczę, co jest do jedzenia. Bo coś się gotuje. Mm. Co to jest? Yy. No dobra, może być, myślę. Czy może być? Nie, nie, co to? Nie, bo... Dobra, już tam. A to co to jest? Nie wiem. Dobra, siadajcie. O. A. I no to możemy zjeść to. Nie, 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 nie. Y, marchewka, no dobra, zjem na deser, ty też. Dobra, nieważne. To co to jest? Ziemniaki? Dobra, powiedzmy, że wy chcecie. Y, no ale nie, no nie najecie się. Y, ser, ale no to nawet nie ma żadnego pieczywa do tego. Ale na szczęście dobre napoje są. No dobra, no to trzeba iść do sklepu. Dobra. Idę do sklepu z ten, Izo pójdę. Dobra, Iza, idziemy do sklepu, chodź. No dobra. To idziemy do sklepu po jedzenie. O nie, portfelu, portfela zapomniałam wziąć. Dobra, trzeba się wrócić. Halo, wrócić się muszę. Wrócić się muszę.
Eee, po portfel. Gdzie on jest tutaj? Gdzieś był, pamiętam. Tak, jest tutaj, ale ja chcę swój portfel. Chyba mam. No dobra, to chodźmy. Teraz dopiero. Do sklepu po jedzenie. No dobra, sklep jest tu. Tutaj. No dobra. Yy, dobra, jesteśmy. O, zwierzątka! Yy, no dobra. Teraz chodź do sklepu. Mm. Kupić trzeba na pewno bułki. Yy, u. Co jest? Dobra, to czekajcie, pożyczka. I... Oj no. O nie. Dobra. Dobra, to trzeba też wziąć pomidory. A też mm, o pizzę weźmiemy. Nie no, pizza nie może tu wejść. No to nie weźmiemy pizzy jednak. E, ale weź, weźmiemy karmę dla psa. O.
No i jeszcze... Yy, co tu jeszcze jest dobrego? O, makaron. No, no weźcie. Ej, ile pizzy? No dobra, no to jednak weźmiemy. No dobra, zapłacę teraz. O. Dobra, chodź już. Idziemy do domu. Mm. Znowu do tego domku. No dobra, już jesteśmy, no to ogólnie już wróciłyśmy z jedzeniem. Nawet dla psa. Dobra, portfel trzeba odłożyć. Kurde. Mm, chodź. Pizzę mamy tutaj. Już można zjeść. O, a to co, dobra, zjem. No. Ej, jeszcze. Mm. Tutaj. No i ogólnie jeszcze yy, mam tu karmę. Miałam karmę dla psa, która zniknęła. Dobra, to pies może pizzę zjeść? No, no to się tym naje. No to jeszcze niech weźmie, zje to. No dobra, a to będzie na później. Dobra, już ten cały koszyk. Uuu, tu schowam. Mhm. Ej, pierniczki na ale to już potem. Dobra. Ej, ja tu sobie chyba usiądę nawet. Oj, ale piesku, Luta. Ej, Lana, siadaj tutaj. Mm, ty też. Fajnie przy kominku, tak. O, no dobra.
No co? Weź ty ręce, a nie tutaj. No. <laughs> No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. I jeśli się podobało, zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Pa, pa!